Naprawdę tutaj można się nieźle najeść. Jestem właśnie na supie. <laughs> Armata, ja podejrzewam, że jest tylko z głośników. Spróbuję jeden nakręcić, akurat tam jeszcze nikogo nie ma, więc będę mogła go pokazać. Zawsze, moi drodzy, zawsze upuszczam telefon. <laughs> Jestem właśnie na supie. <laughs> Słuchajcie, to jest mój pierwszy raz, kiedy będę pokonywać jakiś sensowny dystans, dlatego że wcześniej w ogóle na supie byłam kiedykolwiek tylko przez 5, może 7 minut, a dzisiaj będziemy robili 4 km na wyspę Safliya. Na tą wyspę można się dostać tylko i wyłącznie transportem wodnym, dlatego że nie ma tam żadnej drogi, ale nie ma żadnych taksówek wodnych niestety, są tylko ewentualnie łodzie, łódki, które można wypożyczać. No i oczywiście jeśli ktoś ma supa, tak jak ja mam w tej chwili, kajaczek albo jakieś tam inne swoje własne sposoby na przemieszczanie się po wodzie, to wtedy rzeczywiście można się tam wybrać. Natomiast dzisiaj ja w ogóle mam stresa mega, słuchajcie, mega stresa. Już się umówiłam z kolegą, który jest na kajaku, że jakby mnie to zżarło, no to <laughs> się ze mną zamieni. Ale no cóż, póki co, słuchajcie, to jest wszystko, na co mnie stać. <laughs> I być może po prostu będę siedzieć na tym supie to przez całe te 4 kilometry. A tak się stało dlatego, że skończyły się kajaczki nam dostępne i albo w ogóle nie płynę, albo płynę na supie, więc płynę na supie, to jasne, nie? <laughs> A w ogóle to płyniemy tam dlatego, że nasi koledzy, którzy pływają trochę lepiej niż ja, <laughs> pływają stylem klasycznym, to płyną sobie te 4 kilometry właśnie o swoich własnych siłach na tą drugą wyspę. Także do dzieła, trzymajcie kciuki.
Pomysł na tą wyprawę wziął się z tego, że mamy kilku pływaków, którzy pływają bardzo dobrze i chcieli przepłynąć o własnych siłach na wyspę, ale nie jest to tutaj takie do końca bezpieczne. Tutaj oczywiście można sobie pływać ile się chce po zatoce pomiędzy Perłą a West Bay bez żadnych problemów. Natomiast rzeczywiście w momencie, kiedy jest fajna pogoda, to jest bardzo dużo różnego rodzaju łodzi, jest dużo skuterów i pływaka nie widać. Mimo tego, że oni mają bojki ze sobą, to jednak pływaka bardzo łatwo przeoczyć, kiedy się pływa taką dużą i szybką jednostką. Dlatego wymyśliliśmy, że będziemy pływać razem z nimi. To znaczy każdy pływak ma zwykle jakiegoś swojego opiekuna na kajaku albo na paddleboardzie. Dzięki temu w zasadzie wszyscy możemy się zrelaksować. To znaczy oni bardzo ciężko pracują, bo oni rzeczywiście płyną, natomiast my możemy spokojnie sobie płynąć wolniutko, wcale nie musimy się spieszyć. Właśnie chcę Wam pokazać tutaj z tej strony, jest piękny widok na West Bay. Niestety deska mi się tak odwraca, że spróbuję. O! <laughs> Ona się odwraca i koniec. No, stanęła sobie w tą stronę, a akurat to nie jest najlepsza strona. Także moim zadaniem jest przypilnować swojego wyczynowca. Mam jego wodę, dbam o to, żeby być przy nim blisko w momencie, kiedy zbliża się jakaś łódka. No a poza tym relaksuję się i akurat dzisiaj uczę się pływać na paddleboardzie i muszę powiedzieć, że jest znacznie lepiej niż sądziłam, że będzie, ale też mam dużo szczęścia, bo jest właściwie płaska woda. Przyszłam dzisiaj na bulwar poszukać armaty, bo codziennie, mam nadzieję, że będzie mnie słychać, codziennie z bulwaru Lusail rozbrzmiewa huk z armaty. Jakoś tej armaty ostatnio, jak tutaj byłam, nie mogłam znaleźć. Zobaczcie za mną wieżę Lusail, Lusail Towers, a tutaj te ozdoby, które Wam w ostatnim odcinku pokazałam też. Armatę ja podejrzewam, że jest tylko z głośników. Jednakowoż widzę właśnie przed sobą, że tam się zbiera jakiś tłumek, więc podejrzewam, że to tam może być ta armata. Zapomniałam wziąć zatyczki do uszu. Spróbuję Wam nagrać ten wystrzał, ale zawsze, moi drodzy, zawsze upuszczam telefon. <laughs> Bo to jest taki wybuch. Oni tam oczywiście nie wkładają żadnej kuli do tej armaty, tylko robią sam huk. Ale jednak mimo wszystko to jest taki wybuch, że naprawdę można być w szoku. <laughs> Wystrzał z armaty oznacza, że rozpoczyna się iftar, czyli ta taka mniejsza przekąska zaraz po poście w ciągu dnia. Po czym już późnym wieczorem zaczyna się suhur, czyli ta wielka uczta, gdzie już się wszyscy objadają. Pytałam, jak to jest w praktyce. Na co dzień nikt się nie obżera specjalnie. Mam koleżankę, która mówi, że przecież wieczorem później nie można spać z takim pełnym brzuchem. Wobec czego ona mówi, że normalnie je taką jakąś Kolację, coś co by zjadła na lunch albo na jakiś taki późny obiad. To tyle, no. Na co dzień się tak nie obiada, ale tutaj w restauracjach, w hotelach też są organizowane iftary i sukury. Także jeśli przyjedziecie do Kataru w trakcie Ramadanu, możecie się na taką kolację wybrać. My zazwyczaj bywaliśmy na iftarach. To jest wystarczająco dużo jedzenia, wierzcie mi. Dużo jedzenia takiego arabskiego. Są też takie rzeczy, jeżeli ktoś nie lubi kuchni arabskiej, to oczywiście też coś znajdzie dla siebie. Jest to bardzo ciekawe, bo tam też są takie tradycyjne napoje, potrawy. Ceny takich iftarów zaczynają się od 200 riali za jedną taką właśnie wieczorną kolację w hotelu czy też w restauracji. No i można popróbować takiej lokalnej kuchni. Zaraz jak tylko przyszliśmy, to wow! Zostaliśmy poczęstowani kawą arabską. Tutaj mamy na stoliczku piękne naczynka z daktylami. Daktylami. Morele, okej. Cała sala jest pięknie udekorowana. Dzisiaj jesteśmy w namiocie Szeherezady. W tej sali są dostępne też madżilisy. Spróbuję jeden nakręcić, akurat tam jeszcze nikogo nie ma, więc będę mogła go pokazać. Wygląda pięknie, naprawdę bardzo fajnie i jest taki trochę odosobniony. Za kotarą nikogo tutaj nie ma, także wszyscy, którzy będą sobie chcieli tutaj usiąść, to będą sami, nikt im tutaj nie będzie zaglądał, a tu jest oczywiście zasłona, więc będą mogli tą zasłonę sobie zamknąć i będą wtedy sami, nikt im nie będzie przeszkadzał. Kawa arabska jest podawana w takich pięknych, małych filiżaneczkach, bez uszka, bez uszka. Jest też taka walana z takiego pięknego termosu, także ona już jest gotowa tam w środku, bo tą kawę się gotuje. Po pierwsze, ona zupełnie inaczej wygląda, ponieważ nie jest czarna, tylko jest taka mleczna w kolorze. Zobaczcie, tu jest taka właśnie taka mlecznego koloru i nie smakuje zupełnie jak kawa. Ona smakuje bardziej jak taki napój z kardamonem raczej. Nie jest to coś, co piłabym w dużych ilościach, ale zawsze jak jesteśmy w jakimś arabskim miejscu, fajnie to dodaje takiego nastroju i takiego charakteru arabskiego. Pokażę Wam na początek takie tradycyjne napoje, które tutaj są zawsze serwowane na sukurach i na iftarach. Zawsze możemy je znaleźć. Tutaj jest na przykład jalab i pan powiedział, że jalab jest zrobiony z daktyli. I to są takie napoje, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jak naleję sobie trochę tego napoju. I jak to smakuje? Muszę powiedzieć, że to smakuje bardzo taką wodą różaną. Jeżeli tutaj są daktyle, to ja ich nie czuję, natomiast bardzo czuję wodę różaną. Muszę powiedzieć, że to jest pyszne. Uwielbiam wodę różaną. Kamardin. Kamardin jest zrobiony z moreli. Tutaj jest napój, który jest nazwany laban i to jest po prostu fermentowany jogurt. Więc to wszystko, co można kupić, po prostu zwyczajnie jogurt taki. Czasami on jest słony, więc trzeba uważać, jeśli nie lubicie słonego. A to jest tamarindi. I tamarindi jest właśnie zrobiony z tamaryndo, jest takim smakiem tamaryndowym. I tu spróbuję również, bo jestem ciekawa, jak to będzie smakowało.
Takie to jest bardziej gęste. Bardziej gęste. Ten tamaryndowy napój jest taki bardziej kwaśny. Ten, który piłam wcześniej, był bardzo, bardzo słodki. Ten jest kwaśniejszy i myślę sobie, że do jedzenia będzie dużo lepszy. Tamten jest dobry na deser. To ja wybieram ten tamarindi dzisiaj. Arabskie słodycze. Słuchajcie, to oczywiście jest baklawa, to zapewne znacie. Jeżeli nie próbowaliście baklawy, naprawdę warto. Aczkolwiek muszę przyznać, że baklawa wzbudza mieszane uczucia u ludzi. Często jest tak, że albo ją ktoś uwielbia, albo nienawidzi. To są takie zawijane kawałeczki w takie ciasto, bardzo kruche, takie, ono się tak składa z takich płatów. To nie jest ciasto francuskie, ale może podobne. I bardzo, bardzo fajne. Ma bardzo różnego rodzaju nadzienia. To jest akurat orzeszek. Tutaj mamy następny, gdzie są, znowu jest baklawa, jest orzeszki pistacjowe. I tutaj jest kolejny rodzaj baklawy, jest troszeczkę inna forma z orzeszkami w środku. To jest takie ciastko, które ja znam. To jest coś w rodzaju naszego ciasta kruchego. Jest mocno nasączone jakimiś słodkimi sosami. Natomiast tutaj, moi drodzy, tutaj o, jest kunafa. Kunafa wygląda bardzo ciekawie. To jest ser, widzicie to białe tam w środku? To jest ser, a na górze tego sera jest właśnie taka słodka posypka, taki jakby makaronik kruchy, bardzo dobry, bardzo słodki. Tutaj jest jeszcze posypany orzeszkami. Polecam spróbować, bo w Katarze to jest bardzo znany deser. Oczywiście są jeszcze owoce, pyszności, melon, mamy arbuz, mamy truskaweczki, ale jak są fajnie podane, zobaczcie jakie w takiej wielkiej skrzyni. Bardzo fajnie to wygląda. Tu są jakieś musy ciekawe, orzeszki, orzeszki piniowe. Strasznie droga rzecz, słuchajcie, w Katarze naprawdę kosztują ogromne pieniądze, ale tutaj są w ogromnych ilościach, można sobie dosypywać. Tu znowu daktyle. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda w takiej wielkiej skrzyni. Suszone śliwki. A tu nasz znajomy jabłecznik, jakieś takie małe tartletki. Tutaj owocowy torcik, creme brulee, gdyby ktoś chciał spróbować, pyszna rzecz. O, tu jakiś taki czekoladowy, piękny deser. I tu już są nasze torty jakiegoś rodzaju, także myślę sobie, że będzie z czego wybierać.
A tutaj chlebki arabskie. Spoko, takie placuszki. Można i później sobie... O, to jest zatar. Wszyscy znacie zatar z moich opowieści, bo jest pyszny. I pan tutaj będzie podgrzewał te placki właśnie na tym gorącym palenisku i pycha to będzie. O, a tutaj już są gotowe. To jest to, co można sobie tam właśnie zrobić. Super. A tutaj są chicken shawarma. Czyli to jest prawdopodobnie jakiś taki porwany kurczak, a zawinięty w jakieś placuszki. Pierwsze podejście do bufetu to sałatka z tuńczyka, jakaś sałatka z jakiejś takiej dziwnej kaszy, orzechy laskowe, które były dodatkiem do serów. Wzięłam sobie dwa malutkie kawałki seru. Jeden taki jest pleśniowy niebieski, drugi jest taki pleśniowy biały, to jest chyba brie. Tutaj sobie wzięłam jeszcze kawałki żółtego, no i wzięłam sobie jeszcze takie grillowane warzywka. Tutaj jest dział z arabskimi sałatkami, to jest mutabal. I o ile dobrze pamiętam, to to jest bakłażan taki grillowany i zmieszany właśnie z jakimiś dodatkami jeszcze. Tutaj jest bardzo dobra sałatka z papryki, taka przyprawiona tak trochę po arabsku, bardzo fajna. Tu jest mudżdara, to jest też jakiś rodzaj bakłażanu. Tu jest okra. Jeżeli jedliście kiedyś okrę, to być może Wam smakowała. Dla mnie jest trochę taka za bardzo oślizgła. Tu jest nasza ulubiona sałatka fatusz. Fatusz jest świetny, dlatego że to jest taka kapusta pekińska, ogórek, pomidorek i do tego wszystkiego jest bardzo fajny sos. Pyszna sałatka, spróbujcie fatusz, jeżeli będziecie mieli okazję. Fatusz jest super. To się jeszcze posypuje takimi chrupkimi kawałkami. O właśnie, tutaj jest taki chrupki kawałek, pyszne to jest. To mi wygląda na jakąś pastę dyniową. Tutaj jest bakłażan, oni lubią bakłażana, więc jedzą go w różnych formach. I hummus. Kochani, jeżeli nie jedliście hummusu w krajach arabskich, spróbujcie. On jest trochę inaczej przyprawiony i bardzo, bardzo mi smakuje. Dodaje się do niego tutaj mielonego kminku, bardzo fajny. Tutaj mohamara, nie wiem co to jest, niestety.
Tu są już jakieś dalej sałatki. O, tutaj tego rodzaju warzywa mogą Was zmylić. Jeśli nie lubicie fermentowanych warzyw, to mogą Wam nie smakować. Tutaj jest właśnie okra, jest marchewka, są różne inne rzeczy i to jest wszystko fermentowane, więc jest bardzo, bardzo kwaśne. To jest pycha. Nie ma niestety nazwy dookoła, tutaj nigdzie umieszczonej, ale to jest bakłażan pyszny w takim jakimś sosie śmietanowym z czymś takim. Jest pycha, spróbujcie, jeżeli będziecie mogli coś takiego zobaczyć. A to jest tabulech. Tabulech to jest kolendra, pietruszka i odrobinę pomidora. Też bardzo smaczna, aczkolwiek ja nie jestem wielką fanką, dlatego że tutaj często się też znajduje szczypiorek. Pan właśnie tutaj smaży te placuszki. Najpierw je wyjął stąd. Tutaj jest tahini, czyli pasta sezamowa. Tutaj jest jakaś tam sałatka ze szpinaku. Tu jest ser, a tu jest zatar. Kładzie to na górę, podgrzewa i wychodzą z tego takie absolutnie pyszne placuszki. Zaraz sobie taki zapodam.
وفارقني سهران حبيتك نسيت الهم يا خوفي تنساني.
Niestety okazało się, że dzisiaj jest finał Ligi Mistrzów i nie będą puszczali muzyki arabskiej przez cały czas, ale puszczają czasem, na szczęście, w przerwie meczu, ale to nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. To i tak pozwoli nam cieszyć się jedzonkiem. Przy okazji będziemy wiedzieli, jaki jest wynik. <laughs> A ja Wam jeszcze pokażę, co teraz sobie wybrałam przy drugim podejściu do bufetu. Na moim talerzu teraz możecie zauważyć oczywiście kawałki sushi. Ja bardzo lubię sushi. To jest łosoś w śmietanie, warzywa na parze oraz manakesz. Manakesz, manakisz to są te takie małe chlebki arabskie, które tam pan na tym wielkim półokrągłym palenisku podgrzewał. Bardzo dobre rzeczy, ja je uwielbiam, dlatego prawdopodobnie sobie jeszcze po nie wrzucę. Do tego tutaj jeszcze jest orzeszki piniowe prażone. Pyszności. Ważna rzecz, to jest pasta czosnkowa ze śmietaną. Słuchajcie, to jest absolutnie przepyszne. Tam jest mnóstwo, mnóstwo czosnku. Nie jadłam nigdy wcześniej czegoś takiego. Naprawdę to jest taki mocno, mocno intensywny czosnek, który można dodawać do różnego rodzaju rzeczy oczywiście, ale będzie świetnie też smakował z tymi kawałkami sushi. Świętujemy dzisiaj Ramadan, a raczej cieszymy się bardzo z tego, że Ramadan się niedługo skończy. I jesteśmy tutaj w hotelu Intercontinental w W namiocie Scheherazady. To nie jest namiot, to jest taka sala balowa w hotelu, która jest pięknie ozdobiona. Tutaj te ściany, które tutaj widzicie, o widzicie te konstrukcje, to są wszystko konstrukcje zbudowane w środku sali balowej. Czyli sala balowa tak w ogóle ma oczywiście bardzo jakieś ładne ściany prawdopodobnie, natomiast te wszystkie ozdoby, to wszystko tutaj, ta ażurowa konstrukcja, to jest konstrukcja, która jest dodana właśnie z okazji tych iftarów, suhurów i tutaj to miejsce akurat teraz nazywa się namiot Szeherezady. Bardzo piękne miejsce, bardzo fajne. Wybraliśmy się tym razem na suhur, dlatego, że wcześniej doświadczaliśmy zazwyczaj iftarów. Iftary są wcześniej, zaraz po tym jak tylko skończy się post i natychmiast zaraz po modlitwie rozpoczynają się iftary. Z iftarami jest taka sprawa, że one dosyć szybko muszą się skończyć. Zwykle zaczynają się gdzieś koło 7 albo jeszcze przed 7, a przed 9 zazwyczaj w hotelach już wyganiają gości, już może nie tyle wyganiają, co trochę jakby sugerują, że należy kończyć, dlatego że zaraz za godzinę prawdopodobnie będą rozkładać znowu suhury, czyli kolejne dania, muszą oczywiście zastawić stoły od nowa i dlatego trzeba się szybko uwijać z jedzeniem. Natomiast tego jedzenia przecież jest mnóstwo. Są pyszności różnego rodzaju. Tutaj akurat za mną jest cały bufet z serami i różnego rodzaju dodatkami do serów. Tutaj mamy chleby różnego rodzaju. Są też chlebki arabskie, są też nasze bułeczki, więc jeżeli ktoś nie lubi chlebków arabskich, a woli bułeczki, to oczywiście może sobie z tego skorzystać. Suhur jest dużo fajniejszy, dlatego że tu nas nikt nie wygania. Zaczęliśmy co prawda bardzo późno, bo zaczęliśmy jeść w zasadzie po godzinie 21. Można też wybrać taki suhur, który będzie jeszcze późniejszy, bo może się zacząć od 10. Ale teraz możemy jeść, próbować, nie musimy się spieszyć, czyli na dobrą sprawę to całe jedzenie i próbowanie tego wszystkiego możemy sobie rozłożyć na dużo dłuższy czas i będzie nam dużo wygodniej i przyjemniej jeść to wszystko i próbować tego wszystkiego. Pan mnie właśnie zaprosił do takiego prywatnego pokoju, który można sobie obejrzeć. O, pięknie wygląda. To jest właśnie jeden z tych prywatnych pokoi, gdzie można sobie usiąść osobno. Zobaczcie, wygląda to super. Arabska kuchnia to bardzo, bardzo dużo mięs. Tu mamy akurat ryż. Tu jest vermicelli rice. To jest bardzo, bardzo dobry ryż, muszę powiedzieć. On jest trochę prażony na czymś i jest z ciekawym dodatkiem. Kiedyś mi się wydawało, że to brązowe to jest szafran, ale jednak nie. Tutaj, słuchajcie, jest kurczak. Seafood tagine, to też jest pyszna rzecz. Jeżeli ktoś jest wegetarianinem albo nie je mięsa, to na suhurach i iftarach to znajdzie coś dla siebie. Tutaj już mamy mięso, kofta. To są kawałki mięs.
Tu mamy kolejny rodzaj mięsa, kibeh. To są takie mielone kawałki mięs w śmietanowym sosie. Ja akurat tutaj w Katarze nie jadam mięsa, ale muszę przyznać, że jeżeli ktoś jest mięsożercą, to na pewno będzie zachwycony kuchnią katarską, dlatego że tutaj są różnego rodzaju mięsa. Są i mielone, i smażone, i pieczone, i grillowane. Oni uwielbiają grillować. Także jest, kochani, z czego wybierać, jeżeli jesteście mięsożercami. Naprawdę tutaj można się nieźle najeść. Wybuchło! Nie ma szans, kochani. Nie stoję tam blisko, żeby wam pokazać, jak to się odbywa. Widzicie, dym styka. <laughs> Było bardzo dużo osób oglądających wybuch z armaty. Wszyscy zatykali uszy, nie tylko ja. Ale zaraz podejdę bliżej, żeby wam pokazać, jak ta armata wygląda. A teraz tą armatę składają i chyba ją będą zabierać ze sobą. Myślałam, że ona stoi. Na suku stoi cały czas. Ale tak to wygląda, jakby oni ją składali do transportu. Idę na deptak nadmorski sobie poczytać książkę. Nie wiem, czy to najlepszy pomysł, bo jest już po zmroku, ale wydaje mi się, że tam są lampy, które pozwolą mi czytać książkę normalnie. Jakby co, trudno, pójdę do domu i będę czytać w domu. Ale dzisiaj jest taka przyjemna bryza, że naprawdę szkoda byłoby zmarnować ten czas na siedzenie w chacie. Jestem teraz wśród tych wież, które widzieliście przed chwilą. Takie wysokie z tyłu za mną. Pomiędzy tymi wieżami zawieszona jest ryba. Wszystkim wydaje się, że to jest rekin. Tymczasem jakąś on ma inną nazwę i ja zawsze zapominam sprawdzić jaką. <laughs> Tutaj znajduje się też amfiteatr, te podświetlone elementy. Tu są stopnie, na których można sobie usiąść. Z tyłu za mną, jak widzicie, jest taka piękna alejka z palmami. Przede mną dokładnie tak samo. Także jest to naprawdę bardzo fajne miejsce na spacer, bardzo fajne miejsce do tego, żeby trochę tutaj pospędzać czasu. Restauracji tu aż tylu nie ma jeszcze otwartych, a też no nie dzieje się tu aż tyle, dlatego że samo to miejsce nie jest jeszcze tak zasiedlone przez różnego rodzaju usługodawców. Ale w momencie, kiedy jest jakaś impreza, jest tutaj i dużo ludzi. Zresztą pokazywałam Wam wcześniej też na Instagramie, że przez 10 dni w trakcie, kiedy odbywały się tutaj Food Festival, czyli festiwal jedzenia. O, zobaczcie. Ten ryb tutaj teraz sobie wisi nade mną.
<laughs> Jak był festiwal jedzenia, to rzeczywiście było tutaj mnóstwo ludzi, no i codziennie były fajerwerki, więc fajna rzecz do oglądania i do spacerowania. To idę poszukać tej ławeczki. Przestrzeliłam chyba z tym czytaniem. Przyszłam tutaj i rzeczywiście jest tutaj trochę słońca. Mogłabym sobie przestawić tą ławeczkę, bo jest nawet nie taka bardzo... Jest trochę światła, nie słońca. Jest taka bardzo lekka, ale jednak tak bardzo mi się nie chce. Chyba się polampię na wodę, pocieszę się tym wietrzykiem, który tutaj mam jeszcze przez chwilę i się zbieram.